Witajcie! Jak donoszą media, Polska dostanie śmigłowce AH-64 Apache. Dzisiaj możecie posłuchać, jakie śmigłowce mają obecnie polskie siły zbrojne. Powiem Wam, kiedy i ile Apache'ów dadzą nam Amerykanie. Będzie małe porównanie Apache'a z tym, co mają Rosjanie i pokaz tego, co najprawdopodobniej będą mieć niebawem Amerykanie. A na końcu będzie analiza przyczyn tej amerykańskiej hojności. Ja mam na imię Bogdan i zapraszam Was na film. Obecnie polskie siły zbrojne mają 234 wiropłaty. No niby dużo, ale największą grupę stanowią konstrukcje pamiętające świetność Związku Radzieckiego. Szybko rzućmy okiem na nasze zabytki. Mamy 55 sztuk oblatanego w 1961 roku Mi-2. Posiadamy 25 Mi-8, a te wprowadzono do służby w 1968. Jest jeszcze 10 sztuk Mi-14, jakie pierwsze loty odbywały w 1969 oraz 19 sztuk Mi-17, a ten lata od 1975 roku. Sami widzicie, że połowa stanu od lat nadaje się tylko i wyłącznie na eksponaty muzealne. Dodatkowo mamy 28 sztuk Mi-24 i była to kiedyś bardzo, bardzo przełomowa konstrukcja, ale od 1972 roku, kiedy wprowadzono go do służby, bardzo wiele się zmieniło. Nie mówię absolutnie, że on jest bezużyteczny, bo podczas ćwiczeń w 2008 roku węgierska załoga postawiona w roli ruchomego celu dla pary F-15 i mając do dyspozycji jedynie działko pokładowe, zestrzeliła oba te samoloty. Teoretycznie Mi-24 był absolutnie bez szans z w pełni uzbrojonymi F-a Mi-15, ale kunszt pilotażu pokazał, że teoria czasem mija się z praktyką i Ewa, nazywana Vivi, narysowała sobie na swoim śmigłowcu dwa piękne samolociki. Tu lądują przede wszystkim nasze popularne Sokoły, czyli śmigłowce W-3, jakich w różnych wersjach mamy 67 sztuk. To też nie młoda konstrukcja, jaka pierwsze loty miała w 79. W-3 produkowany był w bardzo wielu egzemplarzach i w bardzo wielu wersjach, zarówno cywilnych, jak i wojskowych, a eksportowano go do krajów, jakich listę właśnie widzicie. Bardzo, bardzo udana konstrukcja na swoje czasy, jednak po 40 latach produkcji i kilkudziesięciu latach w służbie na pewno czas na ich wymianę. Mamy jeszcze 22 sztuki SW-4 Puszczyk. Jest produkowany w Świdniku od 2002 roku, czyli to młodzieniaszek. Puszczyk jest powolny i jednosilnikowy, a to nie są dobre atuty na nowoczesnym polu walki.
Na zakończenie jeszcze coś made in USA. Mamy 4 sztuki SH-2G, które są równie leciwe jak fregaty, z którymi współpracują. Mamy też 4 sztuki Black Hawka, jakiego konstrukcja ma również blisko 50 lat. Podsumowując, nawet jeżeli jakieś z tych maszyn są młode, to w dobie tak szybkiego postępu ich założenia konstrukcyjne pochodzą sprzed półwiecza, a to w lotnictwie prehistoria. Definitywnie pora to zmienić. Jeżeli lubicie śmigłowce, napiszcie, o jakim modelu chcielibyście film, a ja wezmę to pod uwagę, planując kolejne odcinki. Oczywiście zachęcam Was wszystkich do subskrypcji i przedstawiania Waszych opinii w komentarzach. Mariusz Błaszczak po rozmowie z sekretarzem obrony USA ogłosił dumnie, że Polska dostanie od Stanów Zjednoczonych wsparcie w postaci helikopterów AH-64 Apache. Muszę jednak ostudzić wasz optymizm. Dodam, że dostaniemy tylko 8 maszyn, a trafią one do Polski nie szybciej niż za rok. Jednak już niebawem zacznie się szkolenie polskich pilotów. Najpierw rzućmy okiem na oba śmigłowce AH-64 po lewej, a Kamow KA-52 po prawej. Ja na wstępie dodam, że Apache był prekursorem, a Aligator rosyjską odpowiedzią. I to nie pierwszą, ponieważ pierwszy był KA-50. Od razu widać różnicę, gdy Apache ma pojedynczy wirnik, to Aligator ma dwa. Gdy w Apache'u załoga siedzi jeden za drugim, to w Kamowie siedzą sobie obok siebie. A tak naprawdę to Apache od początku miał być śmigłowcem do zwalczania pojazdów opancerzonych i tak został zaprojektowany, a Aligator miał być śmigłowcem morskim bazującym na okrętach. Ale wtedy na wschodzie bardzo dużo się pozmieniało i to nie tylko w dziedzinie lotnictwa. W realnej walce obie maszyny dotychczas się nie spotkały, ale teoretycznie minimalnie lepszy mógłby okazać się Aligator. Do takiego spotkania najprawdopodobniej jednak nigdy nie dojdzie, bo zadaniem tych maszyn jest eliminacja pojazdów, a nie walki powietrzne. Przemysł zbrojeniowy w USA nie próżnuje i właśnie brane są pod uwagę dwie opcje. Jest to Bell 360 Invictus, to konstrukcja tradycyjna, choć nowoczesna i nawet dla laika widać, że położono bardzo wielki nacisk na dopracowanie jego niskiej wykrywalności. Wielkość, kształt oraz uzbrojenie i koła chowane wewnątrz kadłuba będą zaletą nie tylko w ukryciu się, ale i w osiągnięciu wysokich prędkości. Podobno ma osiągnąć 333 km na godzinę. Konkurentem jest Sikorsky S-97 Raider, prezentujący bardzo nowatorskie podejście do śmigłowca. Dwa wirniki dają mu te same zalety, jakie ma Kamow KA-52, ale dodatkowo ma śmigło pchające na ogonie i osiąga niewiarygodne prędkości jak dla śmigłowca 480 km na godzinę. No a do tego może zabrać na pokład 6 uzbrojonych żołnierzy.
Oficjalna wersja jak zwykle mówi o zacieśnianiu współpracy z partnerem i sojusznikiem, ale czy nie wydaje się Wam, że przyczyn może być nieco więcej? O tym, że motywacją jest przesiadka na te nowe zabawki i problem z utylizacją ponad 1000 AH-64 Apache pozostających w tym momencie w służbie, a do tego co z zapasami zmagazynowanych części, co z symulatorami, no coś trzeba z tym zrobić. Ameryka chce zrobić z Apachem dokładnie to samo, co Niemcy zrobili z poczciwym Garbusem. Wiecie, że pamiętający czasy Adolfa Garbus był produkowany w Brazylii i to aż do 2003 roku. Gdy na nowoczesnym rynku konstrukcja nie ma już racji bytu, najlepiej wysłać ją gdzieś na prowincję, no i oczywiście jeszcze na tym dobrze zarobić. O tym, że na Ukrainie śmigłowce praktycznie się nie pokazały. Rosjanie mieli desant na lotnisko pod Kijowem, a Ukraińcy dostarczali zaopatrzenie dla okrążonych obrońców Azowstalu. No i to byłoby na tyle. Reszta newsów mówi o tym, że śmigłowce spadają. Nawet Ukraina, która tak nachalnie ponagla wszystkich o dostawę absolutnie każdego uzbrojenia, jakoś zapomina o śmigłowcach. Czyżby oznaczało to, że na nowoczesnym polu walki powolne, duże i kosztowne maszyny tracą na znaczeniu? No chyba tak. Drony są mniejsze, tańsze, no i po zestrzeleniu nie traci się operatora. Ale i duże nasycenie piechoty pociskami przeciwpancernymi oraz przeciwlotniczymi na pewno przyczynia się do spadku roli śmigłowców. O tym, że gdy słupki PiS spadają, a wybory się zbliżają, to ekipa Mariusza właśnie znalazła sposób, by chwilowo zabłysnąć. Nie dość, że można pokazać się na tle nowych maszyn, to opozycja straci możliwość oskarżenia PiS o wieloletnie zaniedbania w zakresie śmigłowców. Pięknie, bo na jednym ogniu można upiec aż dwie pieczenie. Wszystko wskazuje na to, że Amerykanie działają jak wytrawny dealer i widząc kogoś w tarapatach, dają mu pierwszą działkę gratis. Gdy już przeszkoli się pilotów, Polska będzie idealnym klientem na następne działki towaru, ale te działki najprawdopodobniej nie będą już gratis. Wypadałoby się więc teraz bardzo dobrze zastanowić, czy Polska naprawdę potrzebuje i dokładnie takiej maszyny, bo nie dość, że to już bardzo leciwa konstrukcja, to jeszcze bardzo wysoko wyspecjalizowana i to w zadaniach, jakie z powodzeniem wypełniają znacznie, znacznie tańsze drony. No ale myślenie to nie jest mocna strona polityków. Oczekujmy więc nowych fotek przedstawicieli rządu na tle Apaczów, a płacić i płakać to będziemy my. Ciekawe tylko, czy gdyby wybory nie pykły, to Błaszczak ma już zapewnione jakieś ciekawe stanowisko w strukturach NATO. I tym pytaniem kończę ten odcinek. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Zapraszam do dyskusji, oczywiście do subskrypcji kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.